Ewangelia według świętego Mateusza. Jeżeli ktoś kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godny. Podobnie jest, jeśli ktoś kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godny. Kto nie bierze swego krzyża i nie naśladuje mnie, nie jest mnie godny. Ten, kto znajduje swoje życie, straci je. Ten zaś, kto traci swoje życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka, dlatego że jest on prorokiem, otrzyma zapłatę proroka. A kto przyjmuje sprawiedliwego, dlatego że jest on sprawiedliwy, otrzyma zapłatę sprawiedliwego. Zapewniam was, jeśli ktoś poda choćby kubek zimnej wody jednemu z tych najmniejszych ze względu na to, że jest moim uczniem, nie utraci swojej nagrody. W tym fragmencie Ewangelii mnie zadziwia to, że Jezus w drugim człowieku widzi kogoś wielkiego. Widzi samego siebie, widzi Boga. Ja często w swoim życiu nie widzę w drugim człowieku Boga. Często przechodząc obok różnych ludzi, szczególnie możliwe biednych, nie widzę w drugim człowieku Chrystusa. I ta Ewangelia właśnie pobudza mnie do refleksji, czy potrafię zobaczyć Boga w drugim człowieku. Bo mówić pięknie potrafię, opowiadać piękne historie ze swego życia, mówić o różnych osiągnięciach w swoim życiu, to ja potrafię robić. Natomiast czy rzeczywiście potrafię zobaczyć Boga w drugim człowieku? Szczególnie w tym człowieku, który zupełnie niepodobny do człowieka. W człowieku, który zniszczył swoje życie, który odszedł od Pana Boga, który żyje gdzieś poza marginesami społeczeństwa. Czy ja właśnie potrafię w tym drugim człowieku zobaczyć Chrystusa? Jezus właśnie pyta w tej Ewangelii, Mało tego, czy ja potrafię jeszcze kochać, bo możliwe już widzę, próbuję widzieć w drugim człowieku Chrystusa, natomiast czy potrafię jeszcze kochać tego drugiego człowieka? A miłość, ona nie przejawia się w tym, że jednorazowo pomogę mu. Miłość dla mnie to jest coś takiego, co chcę doświadczać codziennie, więc myślę, że właśnie o taką codzienność, codzienną pomoc, codzienne bycie, trwanie przy drugim człowieku też chodzi Chrystusowi. Nie chodzi o jakieś jednorazowe doświadczenie, jednorazową pomoc, tylko chodzi o bycie, trwanie. I ten fragment Ewangelii też pobudza mnie do takiej refleksji właśnie, czy widzę też Jezusa, czy widzę Boga w moich najbliższych. Zdarza się tak, że na co dzień przyzwyczajam się do tych moich bliskich. Nie widzę jakichś wielkich rzeczy w moich bliskich. Nie widzę wielkich darów, którymi Pan Bóg ich obdarzył. Więc też takie pytanie ta Ewangelia dzisiaj pobudza we mnie, czy rzeczywiście potrafię widzieć w tym moim bliźnim Chrystusa? Czy potrafię mojemu bliźniemu służyć tak jak Chrystusowi? Pięknie by było zobaczyć Chrystusa, być z Nim, porozmawiać z Nim, ale Chrystus właśnie w tej Ewangelii mi mówi, że jestem w każdym człowieku, który jest blisko Ciebie, którego spotykasz na swojej życiowej drodze, który przychodzi codziennie obok Ciebie. Możliwe, ten człowiek Cię denerwuje, nie zawsze mile odzywa się, ale Chrystus jest w tym człowieku. I właśnie zastanawiam się, czy ja potrafię kochać tego człowieka. Jeżeli nie, to jest właśnie ten krzyż, który Chrystus mówi, bierz go i nieś, idź za mną, przyjmij ten krzyż, że ty nie potrafisz tego zrobić, że nie potrafisz kochać, ucz się ode mnie, bierz ten krzyż i mnie naśladuj. Proszę Cię, Panie, żebym potrafiła widzieć w ludziach, którzy są obok mnie, którzy są tak blisko Ciebie. Jest to trudno, chyba trudniej niż pójść z pomocą gdzieś do domu starców czy domu dziecka, gdzie się widzi dzieci, sieroty. Natomiast kochać tych, co są obok, jest bardzo trudno, więc bardzo proszę Boga o tą szczególną łaskę, bym potrafiła kochać tych moich najbliższych, tych, którzy są obok.